Czaryzgitary. Moi drodzy wakacyjni gitarzyści, pozdrawiam Was bardzo serdecznie porannym łykiem kawy z lasu. Ci, którzy mnie oglądali wcześniej w moich audycjach z marca, z kwietnia, w których mówiłem o bardzo ważnych rzeczach dla gitarzystów, między innymi jak ćwiczyć, między innymi dlaczego ćwiczenie jest super, czy co zrobić, kiedy nie chce mi się ćwiczyć, takie filmy znajdziesz na moim kanale. Pamiętają mój legendarny kubek z napisem Pan Przemek Gitar Legend, ale wiecie, w lesie nie mogę mieć takiego kubka. W lesie musi być kubek trochę pancerny, co i pojemność ma większą i jak się wywróci, to się kawa nie wyleje, więc sami rozumiecie. Ale do rzeczy. Dzisiaj mamy mówić o bluesie, a raczej o drugiej części tego bluesa. Jeżeli oglądałeś dokładnie, a co ważniejsze, jeśli ćwiczyłeś kolejny odcinek, znaczy pierwszy odcinek bluesa, nie kolejny, to powinieneś już zagrać tak, posłuchaj. Pamiętasz cztery takty najpierw, trzeci, czwarty. Wybacz podmuchy wiatru, ale jesteśmy w lesie i dalej. Drugi takt. I zmiana z powrotem na bluesa ochotę. I uwaga na H siedem. Dotąd dojechaliśmy w pierwszym odcinku. Tak powinno to zabrzmieć. Oczywiście możesz to zagrać wolniej. Jeśli jesteś początkującym gitarzystą, nawet powinieneś to zagrać wolniej. Zagrałem Ci w tym tempie, żebyś wiedział, jak to powinno zabrzmieć. Przypomnę Ci jeszcze raz. Ten pierwszy chwyt grasz cztery razy. Powtarzasz cztery razy ten pierwszy takt, czyli to raz. To jest jeden takt. Powtarzasz go cztery razy. Potem zmieniasz jeden palec, grasz dwa razy. To jest jeden takt, powtarzasz go dwa razy i wracasz z powrotem na ten przysłowiowy nasz E-dur. Też grasz go dwa razy. Cztery dodać dwa, dodać dwa. Hmm. Zawsze byłem cienki z matmy, ale wyjdzie około ośmiu. I tak ma wyjść, ponieważ osiem taktów w bluesie przeznaczonych jest właśnie na taki, rzekłbym, podkład do solówki, a potem jest dosyć standardowa końcówka bluesa. Cztery ostatnie takty przedstawiają się następująco. Gramy tam już chwyty. Zaraz powiem dokładnie, ale najpierw wam zagram. Taka będzie końcówka naszego bluesa.
Koniec. Stąd blues się powtarza i grasz go jeszcze raz, jeszcze raz. W następnych odcinkach będziemy go urozmaicać, czyli będziemy dogrywać do niego różne ciekawe solówki, będziemy sprawiać, żeby był jeszcze ciekawszy i fajniejszy do zagrania. Ale uwaga! Zaczęliśmy dzisiaj od tego chwytu H siedem. Przypomnę, drugi palec, pierwszy na pierwszym progu struny D, trzeci na drugim progu struny G i czwarty palec tutaj. Mówiłem, że jest to wymagający chwyt jak na początkujących gitarzystów. Możesz zacząć od y, łatwiejszych chwytów. Jeżeli zerkniesz do czarów z gitary, pierwsze chwyty gitarowe, tam są chwyty E-dur, A-dur i między innymi właśnie ten H siedem. Możesz zobaczyć dokładnie, jak to łapać. Mówiłem też, że tutaj trzeba zagrać raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli uczysz się dopiero uderzenia, zerknij do mojej lekcji o uderzeniach. Natomiast tutaj zwróć uwagę, właśnie w ten sposób uderzam. Robię cztery uderzenia down, up, down, up, down, up, down, up. Z tym, że w takim rytmie. I to jest kolejny takt. To już będzie dziewiąty takt. Teraz zaczyna się dziesiąty. Dziesiąty takt zaczyna się od złapania akordu A-dur. Polecam akord A-dur wszystkim gitarzystom, dlatego że jest prosty. Trzy palce na drugim progu, mamy E, A, Cis dźwięki, na tych strunach trzymamy. Jak masz już złapany A-dur, to grasz do dwóch, czyli raz, dwa. Czyli to samo co w H siedem, ale tylko dwa razy, dlatego że to jest połowa taktu i tu będziemy coś zmieniać. Jeszcze raz. Raz, dwa. Pamiętaj, żeby postawić palce dobrze, pamiętaj, żeby one stały z góry, żeby wszystkie twoje dźwięki brzmiały, a nie brzęczały, tak? I teraz uwaga, zmieniamy chwyt na taki, którego jeszcze nie podawałem, mianowicie na akord A siedem. Przestań się zastanawiać, czemu akurat siedem, kiedyś Ci to wyjaśnię. Na razie Ci mówię, jak się nazywa ten chwyt i jak trzeba go złapać. Popatrz, co wystarczy zrobić. Wystarczy drugi palec przenieść na miejsce trzeciego, a więc robi Ci się pusta struna G, a czwarty palec postawić tutaj, na trzecim progu struny E. Tyle wystarczy zrobić. To jest akord A-dur siedem. Łapiesz go i jak już wiesz, że brzmi, to wykonujesz sześć uderzeń z góry. Zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Taki mocno septymowy, bluesowy akord z tego wychodzi w tym takcie. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cały więc ten takt będzie brzmiał w ten sposób. Raz, dwa, Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Domyślasz się więc, że najpierw musisz bardzo dużo razy, lewa ręka musi poćwiczyć zmianę z A-dur na A siedem, z A-dur na A siedem. Ten ruch lewa ręka sama na sucho, czyli bez prawej ręki, musi zagrać sto trzydzieści osiem razy. Nawet nie musisz mocno przyciskać i wtedy dopiero ci to wyjdzie, bo musisz zrobić to błyskawicznie. Gram jeszcze raz. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, to razem sześć, tak? Czyli cała końcówka bluesa zaczynała się od H siedem. Gram jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I wchodzimy na zwykły, poczciwy akord E-dur. H, E, G I S, tak? Tak wygląda akord E-dur. Ale uwaga, pocieszę cię, że wchodzimy tylko na jedno uderzenie w dół. Nic więcej tu nie robimy. I następnie ustawiamy palec trzeci i czwarty na czwartym progu. Trzeci na czwartym progu struny G, a czwarty na czwartym progu struny E. Zwróć uwagę, jak one stoją. Nie tak, nie tak jakieś powyginane, tylko normalnie z góry postawione palce. Te dwa mają wakacje, tylko to nie oznacza, że mają być wyprostowane w górę. I grasz sobie właśnie te dźwięki w ten sposób. Struna G, E i z powrotem G. Powstają z tego oczywiście trzy uderzenia. I wszystko, co musisz zrobić teraz, po zagraniu jeden raz tych trzech nutek, przesunąć to na trzeci próg i grasz znowu to samo. Znowu przesuwasz na drugi próg i grasz znowu to samo. Bardzo fajna, nietrudna, bluesowa figurka. Jeszcze raz gram całą. Ja używam, jak to przystało na gitarzystę, który włada palcami, tych palców, pierwszego i trzeciego, czyli palca I, A, mówiąc po klasycznemu, tak? Chodzi o to, żebyś trafił w te struny. Czyli przedostatni takt bluesa w całości wygląda tak. Uderzasz E-dur, błyskawicznie przenosisz się na czwarty próg i grasz to. Jeśli jesteś początkującym gitarzystą, proponuję, żebyś poćwiczył E-dur i błyskawiczne ustawienie tych dwóch palców. I w kółko. E-dur, ustawienie. Tak, taki fragment powinieneś ćwiczyć osobno.
Taki powinieneś ćwiczyć osobno, jeśli nie wychodzi Ci to od razu. Pamiętaj, ćwiczenie polega na powtarzaniu malutkich fragmentów. Jeżeli będziesz chciał zagrać wszystkie te cztery takty naraz, po prostu jesteś skazany na porażkę. Będziesz to robił długo, a o wiele, o wiele dłużej niż powinieneś. Będziesz się denerwował, bo ci nie będzie wychodziło, bo właśnie dlatego, że nie pracujesz nad konkretnymi malutkimi kroczkami, tylko chciałbyś wszystko zagrać od razu. Jeśli chcesz od razu zagrać tego bluesa, to powinieneś wyłączyć ten film, ponieważ nie ma takiej możliwości. Musisz być cierpliwy i ćwiczyć małe fragmenty, jeżeli chcesz zostać gitarzystą albo bluesmanem może, nieważne. To jest pierwszy blues w twoim życiu być może i jeśli chcesz się go nauczyć, musisz ćwiczyć tak, jak ci mówię. Uwaga! Jeżeli już to wyćwiczyłeś, to już mamy trzy końcowe takty tego bluesa, ponieważ wcześniej mówiłem, że takt ma dwanaście taktów, więc mamy takt dziewiąty, dziesiąty i jedenasty gotowy. Posłuchaj, jak one brzmią. Od H siedem, dziesiąty, jedenasty. I po tym zejściu wracasz z powrotem na akord E-dur, dokładnie ten sam, z którego wystartowałeś na to zejście. Czyli uderzasz go dwa razy, raz, dwa. I potem szybko zmieniasz na H siedem, czyli na dokładnie ten akord, z którego wystartował takt dziewiąty, tak? Uderzasz go tylko raz, czyli jest tak, raz, dwa i jeden raz H siedem. Czyli E-dur, E-dur, H siedem. Tą zmianę musisz wyćwiczyć bardzo dużo razy, ale warto ją wyćwiczyć, ponieważ E-dur z H siedem występują bardzo często w bardzo wielu różnych piosenkach, więc to nie jest tak, że spotkasz to tylko w bluesie. Po prostu zrób to. I teraz, jak uderzyłeś ostatni raz H siedem, to szybkim ruchem lądujesz, w moim przypadku to będzie trzecia kropka, zobacz. Pierwsza kropka jest tu, druga jest tu, trzecia kropka jest tu. W twojej gitarze to może być druga kropka. Tak czy inaczej musisz trafić w siódmy próg. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent na siódmym progu masz kropkę w swojej gitarze, więc tu właśnie musisz na strunie E wylądować drugim palcem, zagrać ten dźwięk takim ostrym dźwięk, dźwiękiem, szarpiąc strunę i zrobić tak zwane glissando, czyli zjechać i odpuścić na wysokości drugiego progu. Bo tu musisz wejść na pierwszy dwudźwięk bluesa. Właśnie tu powinieneś się znaleźć, czyli robisz glissando i zaczynasz bluesa od początku. Popatrz, jak cały ostatni takt bluesa będzie brzmiał.
To już jest raz w następnym takcie, tak? Jeszcze raz. E-dur, E-dur, H siedem, glissando. Jeżeli każdy z tych taktów poćwiczysz osobno, osiągniesz sukces, wyjdzie Ci fajna końcówka bluesa, która brzmi tak, popatrz. I jedziesz od początku. Już całego bluesa opanowałeś. Tak, dwa odcinki i pełna forma bluesa. Tak jak powiedziałem, w następnych odcinkach będziemy go urozmaicać, będziemy dogrywać do niego solówki. Polecam, bądź razem ze mną. Oglądaj też inne filmy z cyklu Czaryzgitary, bo tam pokazuję znane melodie w łatwym opracowaniu. Jest też coś dla bardziej zaawansowanych, czyli czary z gitary na opadnięcie kopary. Pokazuję też, jak w ładny i łatwy sposób można piękne melodie grać palcowaniem. Jeżeli ktoś nie jest zainteresowany uderzaniem, biciem gitarowym czy też bluesem, może sobie zagrać coś zupełnie inny, spokojny, ale jakże piękny sposób. Właśnie dlatego o tym mówię, bo uważam, że na gitarze można zagrać na sto tysięcy różnych sposobów. Każdy może znaleźć coś dla siebie i można tym graniem zaczarować. Polecam się na przyszłość. Do zobaczenia. O, do zobaczenia z lasu tym razem.